Dzisiaj jestem takim słodziutkim bejbusiem, tralalilusiem. Patrzcie, jak sobie biegam, jakie mam piękne oczka i mam buciki moje ładne. A tam są moje szalone fanki i one ćwiczą. Wiecie co? Podejdę do nich, bo w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, będę ich ochronnym brainrotem, więc sobie idę do dziewczyn. One mnie raczej nie słyszą, ja jestem taki malutki, więc napiszę do nich, słuchajcie, napiszę do nich tak. Cześć, dzisiaj będę waszym ochronnym brainrotem. Dobra, tak napisałem szybko i zobaczymy, co one w ogóle na to, jak zareagują.
To słyszałeś coś, żeby ktoś coś tutaj pisało?
Zobacz, Zoe!
Co się dzieje?
Zobacz, co to jest?
Kto tutaj jest? Gdzie? Ja nic nie widzę.
Tu na dole.
O, jaka ona jest duża w ogóle. O, zdepcze mnie, zdepcze mnie, muszę odejść.
Oj, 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 coś mi tutaj w nogę wpadło.
Zoe, uważaj!
Co to było?
Uważać musi Zoe bardziej, bo zaraz mnie zdepcze.
Stój w miejscu.
O nie.
Gdzie to jest?
Tu pod nogami.
Co ona się odwraca? W dół spójrzcie tu.
Co pod nogami? O Jezu, jaki malutki słodziak.
Kic, kic, kic. Tak, jestem malutki i słodziutki. Napiszę im tak. Będę was dzisiaj bronił. Uwaga, zobaczymy. Będę was dzisiaj bronił. Takim napisałem, zobaczymy, co one na to.
Co? Jak on chce nas obronić, jak on jest taki malutki?
No, przecież my jesteśmy takie duże, to my powinniśmy bronić jego.
No właśnie.
Dobra, wiecie co? Ja muszę iść ćwiczyć. Ja pójdę ćwiczyć sobie, niech one sobie tutaj zostaną. Ja pójdę ćwiczyć, bo muszę zebrać wielką masę mięśniową i być mega umięśnionym. Popatrzcie, jak jestem malutki. One idą w ogóle za mną, jaka Zoe jest wielka, słuchajcie.
Oj, muszę uważać, żeby go nie zdeptać czasem.
Tak, ona musi bardzo uważać, żeby mnie nie zdeptać. Słuchajcie, ja sobie podbiegnę tutaj i sobie teraz weźmiemy tak. Odrodzenia jeszcze nie mogę mieć, bo potrzebuję 10 tysięcy siły, a to mi da dwa razy większe przyspieszenie tego wszystkiego. Żeby ćwiczyć i mieć masę mięśniową, potrzebuję na pewno jakiegoś zwierzaka, słuchajcie, więc sobie kupimy coś tutaj ciekawego. Na przykład przedmioty, wejdziemy tutaj w zwierzaki i zobaczymy, czy tutaj mogę coś mieć. Nie, tutaj nie mogę mieć, ale w sklepie powinniśmy mieć takiego zwierzaczka słodziutkiego. O ja, tutaj jest czerwony, ale on mi się podoba, wygląda jak ptak, normalnie jak ptak wygląda. Tutaj jest jeszcze jakiś królik elektryczny, magiczny Pegaz. Którego by tu sobie wybrać? Który byłby najciekawszy z tego wszystkiego? Może wybieram magiczny Pegaz. Dobra, wiecie co? Ten jest zielony jak Mija, ten jest taki pomarańczowo-czerwony, więc wybiorę fioletowego, tego pośrodku. Uwaga, kupujemy go sobie za 200 robuxów. Dobra, mamy go kupionego, powinniśmy już mieć. Uwaga, i teraz tak, wchodzimy w swoje przedmioty. Uwaga, i mamy Pegaza, patrzcie, wyposażam go. Ej, i mogę go ewoluować w ogóle. Ja, ale super. I patrzcie, on sobie za mną tutaj biega, ale fajnie. No to idziemy poćwiczyć trochę, bo musimy nabrać tej masy mięśniowej. Dziewczyny gdzieś tam też ćwiczą, uwaga. Siła 36, dobra, tutaj. Czy ja mogę podnieść na przykład to większe? Zaraz zobaczymy i uwaga, zobaczymy, jak tutaj będzie nam szło. Wow, jaki ktoś jest ogromny!
Jo, jaki gigant, normalnie go aż nie mogę widzieć. Ej, co jest? Dobra, my sobie ćwiczymy, 38 siły.
Jak to jest możliwe, że ktoś jest większy ode mnie?
No właśnie, jak to jest możliwe? Ja chcę iść na jeszcze większe. <gasps> Zoe, co tam podnosi? Co to jest? Ej.
Ty, tutaj, odczep się!
Ale gigant, słuchajcie, on jest gigantyczny, ten ktoś. Ja chcę tutaj też wejść, czekajcie, czy tutaj mogę ćwiczyć? Dzień dobry, ja sobie tutaj tylko podejdę, 44 siły. Ej, ja zaraz będę ogromny. Zobaczymy jeszcze tutaj, bo to jest jakieś też ogromne. Uwaga, zobaczymy na tym, ile mi będzie dochodziło. Ej, spójrzcie, tutaj jest w ogóle jakiś kryształ do kupienia. I mogę sobie wydropić jakiegoś jeszcze zwierzaka z tych kryształów, ale ekstra. Dobra, wiecie co? Ja sobie chcę jednego takiego otworzyć. Zobaczymy, co mi z niego wypadnie. Uwaga i... O, jakiś taki śmieszny z dziwnymi oczami. Dobra. I jeszcze jednego sobie kupuję. A co? Stać mnie, to będę kupował i się będę bawił. Uwaga i... Królik? Dobra, zobaczymy. Uwaga, przedmioty, zwierzaki mamy i teraz tak, wyposażamy i wyposażamy, uwaga, i zobaczymy, co teraz. Wow, teraz mam 3 zwierzaki i teraz ćwiczymy, uwaga, dalej, i ile mi dochodzi siły. Zaraz zobaczymy i... Wow, ej, one wszystkiego po trochu dodają, to jest mega. Podrzucam teraz kulę, patrzcie, w ogóle mam zieloną aurę. Ej, czy to już jest ten moment, w którym ja jestem prawdziwą Sigmą? Nie, no musicie mi napisać. Ej, 10 tysięcy, 10 tysięcy siły, słuchajcie, mam 10 tysięcy siły, więc myślę, że teraz mogę wykorzystać odrodzenie, żeby mieć jeszcze, jeszcze więcej, mieć mnożnik, uwaga, i odradzam się, co to będzie, co to będzie? I jestem odrodzony, słuchajcie, mam 0 teraz siły. Ale tu jest ziomek wielki, ale dzięki temu mogę iść... O, co to za wybuch tutaj był? Ej, tutaj są jakieś naprawdę ziomki, są jacyś niezniszczalni. Ale patrzcie, mogę iść teraz na jakąś mroźną siłownię tutaj, bo się raz... O, jaki wielki gigant. Idziemy tutaj, zobaczymy, co tutaj będzie. Czy tutaj będę dostał więcej trochę siły? Ej, ale to jest lodowato. Czekajcie, spróbuję ćwiczyć, zobaczymy, jak mi tutaj będzie szło. Ej, 45 siły mi dochodzi. Co? Czekajcie, muszę ćwiczyć na innych miejscach tutaj. Może tutaj jeszcze sobie kupimy jakieś zwierzaczki, żeby nam jeszcze więcej tutaj dodawały wszystkiego. Uwaga, usiądźmy. O nie, 1000 siły. Tu 1000 siły. Ja muszę zacząć ćwiczyć z powrotem. O, o. Ej, ale patrzcie, dostałem 5000 kryształów. A tutaj mam jakiś mroźny kryształ. Zobaczymy, co mi wypadnie. Proszę, niebieski Feniks, wypadnij mi. Chcecie mieć? Uwaga, uwaga i losuję. Co to będzie, co to będzie? Jakiś fioletowy, rzadki fioletowy smok. Aha, dobra, on był 20% szansy. No dobra, niech będzie. Założymy sobie go. Zobaczymy, on nam będzie pomagał. Tutaj go sobie wyposażymy.
Ej, on mi normalnie tutaj daje o wiele, wiele więcej obrażeń, więc to jest mega spoko, także ćwiczymy, jedziemy z tym koksem! Wiecie co? Tak sobie postanowiłem, że ja chyba dokupię sobie kryształy. Może kupimy sobie, o, 50 tysięcy kryształów, lecimy z tym. Kupujemy 50 tysięcy kryształów, w tym momencie wydane i losujemy. I ja chcę mieć tutaj coś dobrego, chcę, żeby mi się coś tutaj fajnego wylosowało, a nie jakieś słabe smoki. Dobra, ej. Ten żółty, no to już mi się podoba, już mi się podoba. 15% szansy na niego było. Jakiś żółciutki, żółty motyl. Kolejny żółty, dobra, kolejna siła też się przyda. Ej, aurę dostałem. Normalnie mam aury, poczekajcie, ja mogę je sobie założyć. Tutaj mam taką aurę, ta daje plus 2 siły, a ta plus 2 zwinności, więc ja sobie dodam siłę, żeby mieć jej jak najwięcej i lecimy dalej. Ale dopakowałem mięśnie, patrzcie, jakim jestem ogromnym brainrotem. Teraz na pewno będę chronił dobrze dziewczyny i nikt nam nie przeszkodzi w tym wszystkim. Ej, ja prawie zajmuję całą mapę tutaj. 30 tysięcy to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale wiecie co? Ja sobie zmienię tutaj te ustawienia moje. Mam 51 wysokości, to ja sobie zmienię na 1, żeby tutaj, ej, aura moja się świeci normalnie cały czas. Ja tutaj podejdę do Zoe i teraz powiem, że ej Zoe, ej Zoe, mogę was chronić teraz. O, dobra, i byśmy poszli do Mi i ja bym je ochronił. O, Zoe.
Ojeju, faktycznie jesteś już taki duży.
Tak, ona powiedziała, że jestem taki duży, niech ona pójdzie ze mną i pójdziemy do Mi.
Masz takie duże, fajne płetwy. Patrz mi, jaki on jest malutki. Ja mu powiedziałam, że jest duży, ale tylko po to, żeby się z niego pośmiać.
Ja malutki, to patrzcie, co potrafię.
O!
BUM! Patrzcie, ją trafię teraz. A masz!
Wow!
I a masz!
Co? Jak on to zrobił? Co? Jak ty to robisz? Przecież jesteś takim maluszkiem.
Tak, ale jestem bardzo, bardzo silny. Jakie tutaj są giganty.
Jak ty to zrobiłeś? Jak to możliwe? Przecież jesteś takim maluchem.
Taki jestem najmocniejszym brainrotkiem i teraz będę ćwiczył i będę jeszcze silniejszy i będę mógł wszystkich tutaj rozwalić gigantów, którzy będą wam dokuczali.
Ale super, bo mnie tu ciągle chcą rozwalić i ja potrzebuję pomocy.
Ej, ten jaki jest wielki tutaj. Co on robi?
No właśnie.
O, ej, czy on chce ci coś zrobić? Ej, ty!
A no widzisz?
Wynoś się! A masz ty zielony żółwiu. Ja go skądś poznaję tego ziomka, ale tu jaki jest ogromny, albo ogromna. O, ona idzie.
O nie, idzie do mnie.
Zostaw je, zostaw!
A!
A masz! A masz, czekajcie, ale... O, nie mogę jej przywalić, on jest mega silny, czekajcie, ja próbuję. Ale dostał ode mnie.
Wow, jak to jest możliwe?
Tak jest. Ej, ty, wynoś się, a masz! Wow, ale polecieli tam dalej.
Ej, oni się tutaj na mnie patrzą! Zostawcie mnie!
A macie, ale oni się wzięli tutaj na dziewczynach. A masz, a masz!
No mówiłam.
Ciosy dostali ode mnie.
Wow, jak ty to robisz, że jesteś taki mały, a masz tyle siły? Przecież muszę się aż tak na ciebie patrzeć.
Bo tak naprawdę nie jestem taki malutki, nie jestem malutki. Ej, ty, powiedziałem ci!
To no nie, to niemożliwe.
Tak jest, będę was bronił, napiszę, będę was bronił. Tak jest, obronię dziewczyny przed nimi wszystkimi.
Wow, on nas obroni! Widziałaś to, Mia, ale super!
Ale super, Zoe!
Ej, zaraz, zaraz, gdzie ja trafiłem? O, uff, nikt nie dołączył do bójki, całe szczęście, ja się tam teleportowałem jakimś cudem, ale posłuchajcie mnie, ja sobie dam odrodzenie znowu i zobaczymy, jak teraz szybko będę mógł ćwiczyć i jak dużo mi będzie dochodziło tej siły, bo to jest razy 5. Uuu, ale się odrodziłem i teraz lecimy, ćwiczymy, raz, dwa, ale te ćwiczenia, o 174, ej, dużo mi dochodzi tej siły, ale jazda. O, jestem taki silny już normalnie, o, czuję się coraz mocniejszy, już miałem dwa odrodzenia i jestem taki silny, że głowa ma, ej, zaraz, zaraz, tam się jakaś walka, dołączamy do walki, tak jest, zobaczymy kto tutaj, uuu, tutaj jest chyba Niko, ej, poczekaj, tu jeszcze nie ten, ja muszę tutaj, o, nie mogę zmienić swojego rozmiaru tutaj, czyli nie mogę udawać, zaraz, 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 tutaj jest jedna osoba, dwie osoby, upsi. Zobaczymy, kto to wygra, zaraz nam tam wrzuci na dół i będziemy się wszyscy nawalali. O, ten ziomek też wydaje się być mocny, ale spokojnie, ja tutaj im pokażę. O, walka się jeszcze nie rozpoczęła, dobra, to czekamy na walkę. Ej, co tutaj robi w ogóle Niko? Ja się go tutaj nie spodziewałem w ogóle. O, jestem tutaj, ej dziewczyny, uważajcie na niego, ja już idę wam pomóc. Idę wam pomóc.
O, ja jestem taka malutka!
Ratunku, ten żółw jest taki wielki!
A masz ty, a masz, a masz. Czekajcie, złapałem go? Halo? Co? On mnie tak uderzył mocno? Ale jak? Przecież ja byłem większy od niego. No nie, serio, nie udało mi się. Muszę się zemścić. A masz ty, a masz, dobra, już mi lepiej. O, ja dostałem, o. Ej, w ogóle patrzcie na to! Stałem się niewidzialny. O nie, a on mnie widzi. Jak on mnie widzi? Ej, ty, oczep się, ja ci tutaj... O nie, uderzył mi jako pierwszy! Ej, oni są naprawdę, naprawdę bardzo mocni, te ziomki. A ja jestem niewidzialny, patrzcie, no nikt mnie nie widzi. Zaraz, zaraz, jak to możliwe? Tylko widać moją aurę. Patrzcie, ja podejdę tutaj do Niko na przykład. O, ty ziomek, ty moich kolegów będziesz bił tu. Jak oni biegają tutaj szybko, nie mogę. Co tutaj się w ogóle dzieje? Dziewczyny, ochronię was przed nimi. A, doścignę ich. O, ty jesteś, tak? Myślisz, że mnie pokonasz?
Rekinku, ten żółw wielki tu jest!
O, żółw wielki, idę, idę, idę. Gdzie jest Zoe? Gdzie jest Zoe? Słyszałem, że Zoe...
A!
O!
Zostaw je, żółwiu!
O nie, on tam chodzi, muszę się go pozbyć stamtąd. Szybko idę.
Szybko, rekinku, szybko!
A, idę, idę, idę. O, widzę, jak Zoe ucieka, patrzcie, tam Zoe ucieka, szybko biegniemy.
Tam jest rekinek, obiecałeś, że mnie będziesz bronić! Zrób coś, zrób coś!
A masz, o, ale dostał, lekko go dotknąłem. A masz ty, a masz, a masz, a masz.
Wow, ale padł szybko.
Tak, bardzo szybko, a masz, z rekinkiem się zmierzyć chcesz, a masz, proszę. O, Ej, załatwiłem go! On był mega mocny. O nie, ten rekin idzie do was, dziewczyny, uważajcie! A masz!
To nie ten żółw! On nie daje mi spokoju.
On jest taki wielki.
Załatwiłem go dla was. Kogo jeszcze? Tutaj? Ej, ty, nie będziesz się patrzył na moje szalone fanki. A masz ty dryblasie. A masz, a masz. Oj, jednak pan jest chyba za duży. A jednak nie, ale Ej, i poleciał, dobra, udało się. Ej, ty też masz. A masz, dostaniesz. A masz, ty też. A masz, a masz, a masz. Dobra, tutaj ten jest pobity. Ej, a ty chcesz dostać klapsa w tyłek? A masz! Wow, ale go wyrzuciłem.
To jest niesamowite.
Jak ty to robisz?
Tak, jestem mega silny. Jestem najsilniejszy w tej grze. Ej, o nie, on jest mega mocny, ten ziomek, co tutaj lata. Ja spróbuję się z nim zmierzyć. Poczekajcie, może podejdę do niego i zrobię taki wybuch. Ale nie, on pobiegł za szybko, on jest za szybki, ja go nie dogonię. Poczekajcie, ja tego zdepczę, patrzcie, patrzcie na to, uwaga i... Uwaga, podnoszę nogę i... Tup! Ej, nic mu się nie stało, co jest? Jeszcze raz, jeszcze raz muszę to zrobić, uwaga i... Tup! Ale dostał mocno, a masz ty, a masz, a masz, a masz! Dogonicie go, dogonicie, dogonicie, a masz, a masz, a masz, a masz, tupnięcie nogą, a masz! Uwaga i bu! Ale mi przywalił mocno, co to jest? Dziewczyny, kryjcie się, będę was bronił cały czas tutaj! Widzę, jak dziewczyny uciekają.
Staramy się!
Tak, uważajcie, ej ty, tutaj dziewczyny moje chcą poćwiczyć, spadł was stąd ziomek, a masz!
No właśnie, chcę pobiegać na bieżni, do tej dużej.
Proszę bardzo, biegaj sobie.
Ale super!
O, o, idzie duży Niko, a masz!
O nie!
Wynoś się stąd!
Au!
O, dobra.
Moje włosy!
Bo on tutaj przeszkadza dziewczynom. Proszę mi, ja możesz sobie spokojnie ćwiczyć.
Dziękuję.
Ten jest jaki wielki. Patrzcie na tego.
Ej, ja chciałam na dużej.
Ja go... Nie, nie pokonam go, nie pokonam go, bo zniknął, stchórzył przede mną. Widzi już mojego tralalala, tralala. No nie, ten jest coraz większy. O, czy ja pokonam teraz Niko? Patrz na to! O, Niko jak dostał, o nie, ja go normalnie z daleka walnąłem. Ja mu teraz tupnę nogą, patrz. Ej, dzień dobry, ja jestem małym tralaleluś, uwaga, i robię tupnięcie nogą, piup. Ej, ja lekko zrobiłem tupnięcie, a on już padł. O nie, ja jestem za silny, za silny, a jeszcze mogę tyle ćwiczeń robić, na przykład zanurkować mogę w betonie. Nie wiem, czy wy lubicie nurkować w betonie, ale polecam, to jest takie mocne ćwiczenie. O, nie, on idzie, on idzie, on idzie, on idzie. Czekaj ty chwilę i uwaga. I BUM! Ale go wywalił, aż mu się głowa zakręciła. Dziewczyny, widziałyście to? Kto wam jeszcze
No, to było takie
Widziałam, to było
przeszkadza?
mocne.
niesamowite.
Kto wam jeszcze przeszkadza, dziewczyny? Ja was obronię od każdego tutaj.
I tutaj przeszkadzają i są brzydcy.
Ale dostał ode mnie, widzieliście to? I ja.
Jeszcze te małe, te małe stworki tutaj.
I ten żółw znowu.
O nie, to muszę zrobić tupnięcie tutaj. I BUM! Ej, nie było widać tego walnięcia. No nie, muszę trochę mocniej to zrobić. On jest silny, ten ziomek jest tutaj bardzo, bardzo silny. Na niego trzeba uważać. Ty tutaj ćwiczysz sobie, no to ćwicz, to papa. Zostawiajcie łapeczki w górę i piszcie komentarze, żebym był jeszcze większy, bo to dzięki waszym łapeczkom stanę się tak wielki jak Niko. A poczekajcie, on jest cwany, on mnie goni, a ja tutaj maksymalnie zwiększę swój rozmiar. I zobacz, ty! I co teraz? Podoba ci się? Zobacz, jaki jestem duży. Juhu!